Jak szybko zbudować więź z każdym klientem? Czy zauważyłeś, że niektórym ludziom ufasz od pierwszej sekundy rozmowy niemalże, nawet nie wiedząc dlaczego? To nie przypadek, to sztuka budowania błyskawicznej więzi. Dziś pokażę Ci, jak używać tego niewidzialnego narzędzia, które mocno może wpłynąć na Twoją pracę. Często zapominamy, że decyzje zakupowe są podejmowane emocjonalnie. Bez zbudowania więzi Twoje argumenty trafiają w próżnię. Badania pokazują, że duża część komunikacji odbywa się poza słowami, poprzez ton głosu i mowę ciała. I tu leży sekret zbudowania więzi. Nazywa się to niewerbalne dopasowanie albo dostrojenie. Podkreślam, polega na subtelnym dopasowaniu tempa mówienia. Gdy klient mówi szybko, lekko przyspiesz. Gdy mówi wolno, zwolnij tempo. Pamiętaj, subtelność jest kluczem. To nie jest udawanie czy przedrzeźnianie, tu musisz być sobą. W Twoim mózgu istnieją neurony lustrzane, w mózgu klienta też, które automatycznie reagują na podobieństwo. Gdy podświadomie wykrywają kogoś podobnego do mnie, uruchamiają kaskadę hormonów zaufania, głównie oksytocyny. Ta biochemiczna reakcja sprawia, że klient zaczyna czuć się komfortowo w Twoim towarzystwie, nawet nie wiedząc dlaczego. Zatem rozmawiając z klientem, zwróć uwagę na tempo, ton głosu i gestykulację. Stopniowo, naturalnie spróbuj się dopasować, dostroić. Utrzymuj to dopasowanie przez kilka minut, a następnie sprawdź, czy jest więź, czy to działa. Zmień lekko pozycję. Nieświadomie, jeżeli klient zrobi to samo, to masz połączenie. Świadomość tych mechanizmów przede wszystkim skraca czas potrzebny na zbudowanie zaufania. Zwiększa też otwartość i komfort, a rozmowa staje się jak pomiędzy dobrymi sąsiadami. Dzielę się w swoich nagraniach wiedzą, która zmienia sprzedaż w głęboką, autentyczną relację, bez presji. Dzięki temu budujesz też odporność psychiczną i bawisz się tym, co robisz. Cześć. A, poczekaj. Cześć.